W dzisiejszym odcinku Domamira ten odcinek będzie miał charakter informacyjny. Nagrałem dwa kolejne odcinki z Wizarda, niestety nie wygląda to najlepiej i o ile na początku, jak zatrzymywałem sobie na podglądzie, wyglądało to zajebiście, tak w praktyce to wygląda jak pokaz slajdów, jakby podgląd zupełnie kłamał i jak ja zobaczyłem, że dwa odcinki się tak nagrały, jak nagrały, to aż po prostu się załamałem. I muszę stwierdzić, że spróbowałem to w sumie tak na innych grach, ale okazuje się, że to wszędzie działa jednakowo i wychodzi na to, że ze względów technicznych muszę zawiesić mój kanał na czas nieokreślony. Także no chciałem was bardzo przeprosić, bo myślałem, że znowu wznowię odcinek, a to się okazuje, że już jakby um, umarły śmiercią naturalną i no cóż, muszę zbierać po prostu na wymianę paru części w sprzęcie, no i kanał będzie zawieszony do czego czasu, bo nawet ten odcinek informacyjny widzę tutaj po świetach i nie tylko, że się tnie, ale no, szkoda po prostu słów. Także no, dziękuję tym, którzy wytrwali, którzy jeszcze do tej pory byli. Ale no niestety muszę was zasmucić, bo ten kanał zostaje zawieszony na czas nieokreślony. Ale na pewno kiedyś w przyszłości odległej pewnie zostanie wznowiony. Nie wiem, jak to długo zajmie czasu, ale no cóż. Wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi. No, kiedyś na pewno. Wyślę wam te filmy, ale no to co zobaczycie, to nie będzie, to, to będzie klatkowanie takie, że no cóż.